Cześć, wchodzę na beat i cię tutaj gdzieś rozwalam. Twoja noga dziś odpadła, jaka szkoda, dziś umarłeś. Hej, twoje życie też umiera, szkoda, szkoda, ej. Wbijam tutaj dziś do klubu, laski tańczą na rakietach.
Dobra, nowa rozgrywka oczywiście.
W pełnym ekranie. No. I dawaj fixed party.
Haha.
Będzie zabawnie. Dobra, no i hard mode. Lecimy. Fixed party. Hard mode. Jezu, to będzie masakra przecież. Dobra, wezmę...
Strasznie dobre.
Wezmę taki team. Okej. Okay. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Wither.
Skipujemy kroki czy nie?
Nie skipujemy, nie.
Dobra, racja, tak.
Gdzie jest telefon? Chwila, zobaczymy.
Czemu ja poszedłem od razu na Chipera? Co jest ze mną nie tak? Kurna.
Na... Nie, bo to jest coś takiego, byśmy musieli przejść całą grę i tam odblokować wszystkie postaci i wtedy byśmy tura.
Nie, tak nie działa.
Działa. To nie wiem, albo trzeba będzie grindować na jakiś gigantyczny level, albo nie wiem.
Chłopie, to się uda.
Jest, zdobyłem perełkę, PogChamp.
Bardzo ładnie.
Dobre jest to, że mamy trochę overpowered postacie na pierwsze strefy. No nie?
Dokładnie.
No
Bardzo dobrze powiedziane. Na pierwsze strefy. Dobra, może najpierw perełka, a nie Fredbear. Klej. Pyk.
chcesz mieć super osę.
O, bez kitu, o super. O, no. Dobra, pięknie, perełka za pierwsza.
Zagadam z Fredbearem, ale sobie obok.
A ile perełka kosztuje? O, ma, mo, ma, mogę już mieć perełkę. Znaczy tą najlepszą, tą short. Let's go.
Jeszcze trochę potrzebuję. A my nawet chyba nie przeszedliśmy w tej wersji na Worlda.
Nie jestem pewien, no ale zobaczymy.
Żeby mieć ból dupy, że nie ma łatwiej chyba.
A, no tak, let's go. Y, Jakby... Kurde, nie przeszliśmy bazowej gry. Co można by ciekawego zrobić? O, już wiem. Może włączmy najtrudniejszy tryb w grze z hard modem. Co może pójść nie tak?
Ten Shadow już grindujący pięć godzin swojego życia. Jakby to będzie później tak wyglądać, że, że trzeba te postacie wygrindować na maksa, żeby cokolwiek dało się zrobić.
Ja grinduję klok.
Jest perełka, PogChamp.
Chłopie, dosłownie ja jestem idiotą. Ja pierwsze co zrobiłem w tej grze, jak wszedłem do gry, to moim pierwszym przeciwnikiem był Chipper.
To cheaper. No dobra, niech drugi team dostanie expa. Bo niestety dwa teamy chyba nie mogą dostać expa.
Najlepsze jest to, że... Nie, właśnie mogą.
A, czyli jak jeden dostaje, to drugi też dostaje, okej.
Właśnie... Kojarzysz to, że czasami jak ktoś dostaje level, coś jest dźwięk levela i jest konfetti, to nie wyświetla się level up.
A, czyli to tylne postacie.
No, wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak. Nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje.
Panie, chipy będą musiały ra ratować nas, kurna. Tutaj. O nie, już sobie wyobrażam Glitch World, kurna, najgorsza rzecz. Ale że nie ten Glitch World, tylko ten inny taki. To było straszne, bo tam są ci tacy wrogowie, którzy Fortwallem atakują, kurna.
O.
Ci niszczą na strzała. Dobra, mam wszystkie pszczoły już. Ja, te pszczoły są O P, kinda.
Ej, serio, zastanawiam się, żeby nie zamienić sobie przypadkiem.
Teraz.
Ale nie da się już chyba fix party.
Właściwie już się nie da, ale... Ale bym sobie to zrobił. Dobra, walić, spróbuję, spróbuję od nowa to zagrać. No bo się nie chcę mieć teamów ciągle, mam lepszy ten drugi.
Nie! Ja wlazłem sobie do zepsutego świata, bo może mi się poszczęści, znajdę skrzynki super duper. Jest! Czerwona skrzynka!
Czekaj.
Autoshield! Mam autoshielda już, PogChamp. Jak to z Challenger? To Challengerem... Czemu mnie Endo dwa atakuje dosłownie? A dobra, zaskrolowałem go.
Oj tak.
A to mnie ciekawi, skoro mam, zrobiłem teraz postać. Nie, to tak nie działa, kurde. Już myślałem, że jak odblokowałem Endo dwa y, na fixed party, że, że będę miał na fixed party Endo dwa na tym innym zacząłbym, ale to tak nie działa. Ej, nie, ale mi się jed-, jedna rzecz wydaje. Y, nie jesteśmy pokonać y, tęczy w ogóle w stanie. Chyba że nie wiem, byś chciał ciągle grindować przez dwa lata, ale, ale mi się wydaje, że to chyba trzydziesty level i to jest maksymalny level.
Kurde.
Ty! Ja wiem, ja mam taktykę na tą grę.
Auto give boxes.
Nie. Lepsze. Y, y, Phantom Mangle ma ten. Y, ma Mystery Boxa.
<gasps> O!
Tylko, że, tylko, że on, tylko, że on daje gówniane postaci.
O kurde.
Nie, max trzeci chyba tam. Że dostałem tak beznadziejne postacie.
Ej, um, w sumie bez kitu. A jesteś w tym kawernie zimowym?
Nie. Ja nawet nie byłem na zimowym biomie. Zone-shotowałem trzech typa właśnie z Pizza Wheela dwójki. Czemu skończyłeś, bo tego nie usłyszałem.
A, mm,
W ogóle drugi biom to jest praktycznie nie biom, on jest taki mały, kurna. Nie?
no.
Nie wiem, po co dodali ten biom, szczerze mówiąc.
Mm, Dla bałwana.
Ale nie, nie zimowy, mówię o drugim tym, o tym lesie wyciętym.
A.
Bo on jest jeszcze mniejszy od trzeciego.
O, Quick Start Party jest spoko akurat.
Wydaje, że gdzieś od wodnego, albo bardziej gdzieś od nagrobkowego biomu nasze postacie zaczną być do dupy. Wiesz? I zabiję bałwana. Dobra. Odbijacz. Bo wiesz, bouncer. Bije odbijacza.
Dobra, teraz to wiem.
Kliknąłem escape key.